Siema Głodomory, pokażę wam teraz przepis na pałki z kurczaka, które będą mega, mega chrupiące, usmażone w przepysznym cieście i podane z pysznym, ostrym sosem. Zaczynam od nacięcia. Za pomocą noża oddzielam tą górną część od reszty mięsa. Odwrócone nóżki gotowe, czas je zamarynować. Kurczaka zasypuję dwoma sporymi łyżkami słodkiej papryki. Dodaję 2 łyżki cukru pudru, około 100 ml sosu sojowego jasnego i solidna porcja sosu rybnego. Pałki teraz dokładnie maceruję w sosie. Zamarynowane kurczaki teraz obtoczę w mące. A będzie to miks mąki ziemniaczanej z mąką ryżową. Mąka sprawi, że ciasto, które za chwilę przygotuję, idealnie przyklei się do kurczaka. A jak je zrobić, już wam pokazuję. Tutaj mam pyszne piwko pszeniczne, które idealnie pasuje do drobiu. Piwo jest bazą mojego sosu. Do niego wbijam teraz jajko i dodaję teraz mąki ryżowej. Bardzo ważne, żeby do ciast, w których smażycie na przykład kurczaka, rybę czy warzywa, używać mąk bezglutenowych. Wtedy ciasto jest bardziej chrupiące. Dodaję też odrobinę mirinu, to taka słodka japońska przyprawa. Można zastąpić ją na przykład polską wiśnióweczką, też będzie pasowała. Koniecznie trzeba je posolić. Powinno być gładkie i kremowe, o konsystencji ciasta naleśnikowego. Mogę zacząć smażyć kurczaki. Zanurzam je w cieście, czekam aż trochę odcieknie i smażę je w rozgrzanym oleju. Kurczaki już się przepięknie przyrumieniły i są turbo chrupiące. Mogę zająć się przygotowaniem teraz szybkiego sosu. 3 papryczki chili, drobno posiekane, utrę teraz w moździerzu 6 ząbkami czosnku. Doleję teraz oleju sezamowego, ale nie za dużo, bo on jest bardzo aromatyczny. Oraz sosu sojowego jasnego. Następnie dodam soku z limonki. Trochę słodyczy w postaci miodu, żeby zrównoważyć smak. Jest słony, jest ostry, jest kwaśny, słodki też się przyda. I sporą ilość mojej ukochanej kolendry. Jeszcze kilka razy zamiotam w moździerzu i sos mam gotowy. Mogę podawać.
Jeżeli wam się spodobał ten przepis, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Będzie ich więcej. A to, słuchajcie, to jest przepyszne, soczyste, chrupiące. Ile tu jest smaków. Chodźcie, kurczaki.